Serdecznie w porannej motywacji, w której to dzisiaj yy, w zielonej pieczarce witam się z Wami. <laughs> Haha. W dzisiejszym spotkaniu będę chciała skłonić Was do refleksji nad jednym pytaniem, a mianowicie, dlaczego nawet kiedy już człowiek ledwo stoi na nogach, to nadal ma poczucie, że yy, jeszcze zrobił za mało. Że to, co zrobił, to jest jeszcze nie do końca wystarczające. Nad tym się będziemy dzisiaj yy, pochylać. Czy poświęcanie się powoduje, że jestem lepszym człowiekiem? Co potrafi być największą odwagą dla człowieka, który ma taką wręcz kompulsję, żeby wszystko było najlepsze, jak tylko to może być możliwe. O tym będzie dzisiaj. Hmm. Przypomina mi się od razu, wy się przywitujcie tutaj, zaraz was powyczytuję, ale przypomina mi się tutaj od razu, wiecie co, e, najczęściej pojawiająca się informacja ym, na rozmowach kwalifikacyjnych. Jaka jest twoja największa wada? Jestem perfekcjonistą. I mm, kandydaci mówią to po to, żeby e, zaprezentować siebie od dobrej strony, że haha, jestem perfekcjonistą, no niby to niedobrze, bo to a, no nie można być perfekcjonistą, ale z drugiej strony to jest takie, no tak, jestem perfekcjonistą, niby, że źle, ale ja to wszystko wam dopilnuję, żebyście mieli najlepiej, jak tylko może być. Jeżeli mam robić, to zrobię najlepiej, jak tylko potrafię. Przyjrzymy się temu dzisiaj, moje miśki, a dzisiejsza poranna motywacja zainspirowana doświadczeniami, doświadczeniami moimi własnymi oraz kilkoma rozmowami, które odbyłam ostatnimi czasy, które mnie skłoniły do tego, żeby ten temat wyciągnąć. Pamiętajcie, że żadnym psychoterapeutą nie jestem, ani psychiatrą. Jestem w drodze i zapraszam Was do współtowarzyszenia mi w tej drodze i jeżeli moje gadanie tutaj Wam współtowarzyszy, no to bardzo dobrze. Jeżeli Wam dobrze robi, to słuchajcie, jak Wam źle robi, nie słuchajcie. Możecie też lajka zostawić, czy tam jakiegoś łapę w górę, czy to tutaj na tych YouTubach się robi, no bo to wiecie, powoduje, że inni też usłyszą, jeżeli to wartościowe, to proszę bardzo. Plan na dzisiaj jest taki, że ja się z Wami przywituję, powyściskuję te wszystkie osoby, które są na żywo, a następnie przejdziemy do meritum. Po-, powiem Wam pewnie jakąś krótką anegdotę, a potem jakieś wnioski z tego płynące, a potem taka jedna puenta na koniec. Tak to wygląda w porannych motywacjach.
Dzień dobry Michałowi. Jak tam, Michał, samopoczucie dzisiejsze, co? E, Bożena Pawlik, pięknego dnia, kochani. Bożena, już Cię dawno nie widziałam, ale już Cię widziałam. Powiedz mi, skąd my się znamy. Michał, Reading pogodny, chłodny, plus sześć, ale ma być dwadzieścia w ciągu dnia, no niesamowite, bomba. Yy, mega berecik. Dziękuję, dziękuję, to do mojej stylowy dzisiejszej. Yy, tutaj proszę bardzo, yy, tutaj taka o spódnica, do tego taka, yy, taką mam dzisiaj vintage'ową stylówę. Ja to tak lubię się, słuchajcie, na starodawną ubierać. Yy, I za Edinburgh słoneczny siedem stopni, super, Jarek. Morning ze słonecznego Nottingham. No to nieźle się macie, to już wiem, kto nam ukradł pogodę, bo u nas leje od samego rana i w ogóle w nocy też. Mm, I za cześć, cześć. Piątka. Moto spakowane ten weekend, kierunek Kornwalia, czyli będą piękne widoki. O jacie, zazdraszczamy tutaj Ci troszkę pozytywnie. Inspirujesz do podróży i do realizowania siebie i swoich marzeń. Jarek, bombastic. No dobra, tutaj mamy jakiegoś tutaj kogoś, kto, kogo nazwy wypowiedzieć nie potrafię, ale witaj. I like you, I like you too. Michał, o już U K wina. Boże, teraz już się kochamy. O, okej, to teraz będą hejty. Um, <laughs> no na kogoś trzeba zwalić. No przecież, że nie wezmę sama odpowiedzialności za swe. <laughs> Kogoś obwinia, co? Daniel, dobrze, że jesteś. Witam cię bardzo serdecznie. Słuchajcie, mm, temat. Oto moje y, mocne stwierdzenie na początek dla was. Czasami nie do, największą odwagą w życiu będzie odłożyć długopis przed napisaniem ostatniego zdania. Co wy na to? E, miałam ostatnio kilka rozmów. Jedna z nich bardzo mnie uderzyła, ponieważ osoba, z którą rozmawiałam, powiedziała, że opisywała mi jakąś historię i powiedziała, użyła takiego wyrażenia, które bardzo mnie mocno dotknęło. Powiedziała, że postanowiła pójść do sklepu po bułki na śniadanie, które już było przygotowane, żeby te bułki były najświeższe, jak tylko to jest możliwe. Żeby bułki były najświeższe, jak tylko to jest możliwe. No. I to, i to mnie bardzo zastanowiło. Yy, podczas kiedy yy, yy, tak jakby, tak jakby nie chcę, nie chcę zdradzać też szczegółów tej rozmowy, yy, więc więcej nie powiem.
Druga rozmowa to jest dzisiaj rana. Też rozmawiałam z bliską mi osobą, która mówi, że spotkać się, bo zadzwoniłam, czy byśmy się może nie udało nam się spotkać teraz w ten weekend, bo będę w okolicach. Ona do mnie mówi, że no taki ma dosłownie ten czas teraz ostatni, maj, czerwiec, to ona ma taki, że w ogóle się nie zdąży spotkać. Znowu z kimś, bo tyle jest różnych zajęć. Sposób, w jaki ze mną rozmawia, wskazuje na to, że jeszcze to musi zrobić, że jeszcze tamto musi zrobić, a tu zrobić tego, a tu zawieźć tamtego. Sobie myślę, ja dziękuję, słuchając, już się zmęczyłam. Już się zestresowałam. I jeszcze jedna osoba, właśnie taka koleżanka mówi, że właśnie chciała się umówić ze swoją jakąś, jakąś koleżanką, przyjaciółką i pyta się, kiedy będziesz miała wolny czas, żebyśmy mogli zorganizować tutaj jakieś babskie spotkanie. Ona otwiera kalendarz i mówi najwcześniej początkiem czerwca. <laughs> I wiecie, to są ludzie, którzy są takimi y, ludźmi jak ty i ja. To znaczy mm, matkami, pracującymi gdzieś tam więcej albo mniej, kobietami sobie, nie, prezydent, nie prezydentami Polski, yy, nie umniejszając, wiecie, bo nie, nie wiem, ile obowiązków ma prezydent Polski, wiem, ile obowiązków mam ja. Yy, wszyscy mamy podobno, że te same dwadzieścia cztery godziny w dobie, ale to tak nie do końca czasami wygląda. Wszyscy jesteśmy zabiegani, wiecie? To do tego dążę, że bez względu na to, gdzie jesteśmy, to jesteśmy bardzo zabiegani. Próbujemy teraz się z koleżankami spotkać i jest to bardzo trudne, ponieważ tam każda ma w poniedziałki, wtorki, czwartki robię to, w te robię to, w tam robię tamto i nie ma się kiedy spotkać, nie? I przyglądam się temu wszystkiemu, ponieważ też kiedyś tak żyłam w ten sposób, że nie miałam czasu na nic. Że cały czas trzeba było być w ciągłym biegu, dlatego że dopiero jak człowiek był zabiegany i zajęty, to miał prawo y, y, poczuć, że dobrze wykorzystuje swój czas. I to było takie, ta historia, którą ja sobie opowiadałam na takim etapie mojego życia, kiedy ja tak żyłam, to była następująca. Mam krótki czas na tej ziemi, muszę go wykorzystać najlepiej, muszę być produktywna, yy, ciężka praca jest wartością, yy, odpoczywanie jest dla leni, dla, jest godne pogardy. Yy, z tego to się można ewentualnie pośmiać, że ktoś yy, taki jest, yy, że, że, że się męczy i że odpoczywać musi.
Wszystko musiało być na tip-top. Jeżeli coś robię, to robię to najlepiej, jak tylko potrafię. I to jest mój atut, jest to moja, to jest na plus, że ja jak się za coś zabiorę, to musi, to zrobię to najlepiej, jak tylko potrafię. Pewnie, że nie trzeba odwalać maniany. Jednocześnie um, takie, ja wam, ja nie powiem wam, co to robi z człowiekiem, powiem wam, co to robiło ze mną, dobra? Na własnym przykładzie. To powodowało, że nawet, że potrafiłam się, słuchajcie, zajechać, potrafiłam, słuchajcie, jechać na, z prędkością sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, tam gdzie ograniczenie jest sześćdziesiąt, to oczywiście w przenośni w moim życiu. Yy, I cały czas gaz do dechy do godziny tam powiedzmy dwudziestej trzeciej, dwudziestej czwartej, aż człowiek całkiem nie padł na twarz. Potem dosłownie zemdlał w łóżku własnym po to, żeby obudzić się rano i zacząć od początku. I tak non-stop, bez żadnych przerw. W końcu oczywiście, że zaczęło chorować moje ciało i już tak somatycznie zaczęło mi dawać znać, że dłużej tak nie pociągnie i że tak dalej nie można. Że coś tu jest nie tak. W tej wspaniałości, w tym, że to wszystko tak idealnie ma być, w tym, że wszystko, że to trzeba się poświęcić, że trzeba działać, że ma, trzeba sobie radzić. Okazało się, że moje ciało już mówi, wiesz co? To radź sobie sama, bo ja już w tym brać udziału nie będę. I to powiem wam, że doprowadziło mnie dosłownie na skraj mojego istnienia. Bo klękło ciało, klękła psychika, wszystko. W pewnym momencie już nie dasz rady tak zapinkalać. Jeżeli samochód potrzebuje w wyścigach, wyścigówa, która zasuwa w takim wyścigu, potrzeba ją wziąć i zjechać na taki poboczny tor i jej tam powymieniać ogumienie, dolać benzyny i tak dalej. A potem po takim intensywnym wyścigu następuje intensywny odpoczynek. A człowiek myśli, że może być taką rajdówą i może zapinkalać, wiecie, na pełnym gazie i nawet sobie może odpoczywa właśnie tak, tak jak w tych boksach, nie? Szybko, szybko, odpoczywamy, odpoczywamy, szybko, proszę odpoczywaj szybko. Szybko, a intensywnie odpoczywaj. Ale to tak wyglądało, przynajmniej w moim przypadku, że w tym wyścigu nie było potem odpoczynku, że to za każdym kołem kolejne koło, kolejna runda, kolejna runda i tak bez przerwy. <laughs> Tak się nie da. Skoro maszyna tak nie da, to skąd myśl, że człowiek potrafi albo że powinien potrafić jeszcze i jeszcze nie narzekać, żeby przypadkiem się nad sobą nie użalać.
E, powiem Wam, że z tamtego czasu e, pamiętam niewiele, bo y, w sumie to człowiek się za bardzo nie zastanawiał nad niczym, tylko liczyło się działanie, a nie jakieś myślenie. Powiem Wam, że z tamtego czasu y, żałuję y, tego czasu, który mi uciekł. Który, y, bo moje dzieci były wtedy małe, bardzo małe i żałuję, że mnie wtedy przy nich nie było bardziej. Żałuję, że nie potrafiłam przystopować i po prostu z, bardziej z nimi być. Myślę, że być może można było zrobić coś nie lepiej, ale inaczej. Wiecie? Yy, nie przypominam sobie takiego jednego dnia z tamtych lat, gdzie teraz sobie jestem w stanie pomyśleć, Boże, jak się cieszę, że wtedy yy, się poświęciłam i, i pozarywałam te noce. Nie, nie przypominam sobie, wiecie? Tak, nie jestem sobie w stanie przypomnieć takiego momentu, z którego byłabym szczególnie dumna dzisiaj, że, że wtedy po prostu się zacharowałam, wiecie, do ostatka sił. To sobie nie przypominam takiej sytuacji, żebym teraz mogła wrócić do tego i powiedzieć, Boże, jak dobrze, że tak zrobiłam. Za to jestem w stanie sobie przypomnieć sytuacje, w których żałuję, że, że nie potrafiłam bardziej być obecna w tamtej chwili, nie? Żadne żałowania mi nic nie dadzą, mogę tylko zreflektować się teraz i przyjrzeć się chwili obecnej. Wprowadziłam bardzo konkretne zmiany do mojego życia, między innymi, że o godzinie piętnastej za piętnaście, piętnasta, piętnasta już absolutnie najpóźniej kończę pracę i jadę po dzieci. I kiedy jestem z dzieciakami, to nie pracuję, yy, tylko jestem z nimi. I robimy różne fajne rzeczy i na przykład popatrzcie, jakie ja mam paznokcie piękne! Oczywiście, że zrobione wczoraj przez moją najmłodszą córkę i to jest fajne. <laughs> Jestem z nich bardzo dumna dziś. Yy, myślę, że to była zmiana na lepsze w moim życiu. I cały czas jeszcze uczę się tego, bo jeżeli człowiek całe życie słyszał, że musi się starać i radzić sobie sam i że ma być wszystko na tip-top, to ciężko potem jest się zmienić. To jest bardzo ciężka praca nad sobą. Jeżeli się uczysz przez, nie wiem, trzydzieści pięć lat, że ma być tak, to jak długo potem będziesz się uczyć, że ma być inaczej? No przynajmniej, przynajmniej co to tutaj jakiś przyjaciel? Pasowałoby drugie trzydzieści pięć lat się uczyć i że, że to trzeba inaczej, nie? Albo że można inaczej, nie? Że nie trzeba. I wiecie, czego się uczę? Czasami właśnie, żeby odłożyć długopis przed napisaniem ostatniego zdania. I żeby stwierdzić, tak, jest okej.
Bo to, co jest najciekawsze w tym wszystkim... Zaraz się odniosę do komentarzy, bo widzę, widzę, że są. Tylko wiecie, nie chcę, jak popatrzę na komentarze, to popłynę w jakieś wątki poboczne i, ym, i nie powiem wam tego, co dla mnie jest ważne dzisiaj, a czym chciałabym się podzielić. Ym, a uwaga, tu jest fluff i ja tego zostawię. Może być nieidealny. Ym, wiecie, co jest najciekawsze? Że nieważne, jeżeli człowiek żyje w takim przekonaniu, że musi być przeidealny albo perfekcyjny, to, co jest najciekawsze, to jest to, że nie ma takiej ilości pracy, którą człowiek może wykonać, która dałaby wytchnienie. To moje doświadczenie. Że nie było y, czegoś takiego, że na przykład jak wydałam ileś tam książek, to nagle poczułam, że to jest to, że teraz mogę odpocząć, że, że, że mogę przystopować, że czuję ulgę. To, to nie dawało ulgi. To jest najciekawsze, że człowiek czuł taką presję, żeby cały czas coś robić i żeby pracować, ale ta praca nie dawała ulgi, nie dawała wytchnienia. Wiecie, co w końcu dało ulgę? Zmiana sposobu myślenia. Tylko i wyłącznie. Zmiana takiego wewnętrznego przekonania, że ja coś muszę robić, że ja muszę sobie zasłużyć na odpoczynek. Wyobraźcie sobie, że ja muszę sobie zasłużyć ciężką pracę na odpoczynek. Okazało się, że na nic nie muszę zasługiwać. Że jeżeli chcę coś zrobić, to mogę. Jeżeli coś zrobię, to poniosę tego konsekwencje. Jeżeli czegoś nie zrobię, też poniosę jakieś tam konsekwencje. No i to jest kwestia decyzji. Co jest dla mnie ważniejsze w tym momencie, co jest dla mnie priorytetem. No i tym sposobem jedna decyzja po jednej decyzji, jedna za drugą. To była zmiana polegająca na tym, że yy, widzę tutaj kudła i ja go zostawię, że może być z tym kudłem. Wiecie, to jest takie, czy potrafisz zostawić tego kudła? Czy potrafisz... Yy... Jezus, to mi się czasami mi się jeszcze zdarza, słuchajcie, to jest straszne. Ja potrafię, potrafię jedną miniaturę yy, do jakiegoś filmika dopracowywać przez godzinę albo dwie, żeby była przeidealna. A potem okazuje się, że jakiś filmik, gdzie nie miałam czasu, nie zrobiłam w ogóle żadnej miniatury, tak rzuciłam jak jest, że on w ogóle jest najlepiej oglądany, wyświetlany i te wszystkie miniatury to... <laughs> I dobrze, że takie sytuacje się zdarzają, bo one przypominają mi, one mnie sprowadzają na ziemię, zakotwiczają, wyregulowują po raz kolejny. Yy, podzielę się z wami czymś, co się stało strasznym ostatnio. Nie mogę przestać o tym myśleć. Może dlatego wam dzisiaj robię tą motywację.
Z zachowaniem anonimowości osoby, która do mnie napisała. Jest to osoba, którą znam, która jest od początku najlepszych kursów angielskiego ze mną, czyli od dziesięciu lat. Ja prowadzę taką firmę Najlepszy Kurs Angielskiego, platformę językową. I ta osoba była jedną z pierwszych moich uczennic i była, wycierpiała się w życiu bardzo dużo, wykazała się olbrzymią determinacją, naprawdę przeszła przez różne trudne rzeczy, ale tak to zrobiła wszystko, słuchajcie, pięknie, że stała się inspira- inspiracją dla wielu. I ja ostatnio na moim Facebooku podzieliłam się takim wpisem, że ostatnio mniej mnie widać w mediach społecznościowych, ponieważ nie mam żadnego spektakularnego sukcesu, takiego ojej, książkę wydałam, jakieś tam miliony czegoś tam, monet albo wyświetleń, albo lajków. A to dlatego, że świadomie staram się spędzać czas z moimi najbliższymi, bo to jest dla mnie priorytet i największy sukces, żeby znaleźć czas dla najbliższych i inwestować świadomie w relacje. I wyobraźcie sobie, że napisała do mnie ta dziewczyna i ona do mnie mówi, ciesz się tym czasem, ponieważ moja, moja rodzina przeżyła straszliwą tra- traumę. Moje szesnastoletnie dziecko miało wypadek samochodowy, w którym zginęło. Ona mówi, tak prosiłam Boga, żeby mi jej nie zabierał. Że w tym wieku dziecko powinno zaczynać dopiero w ogóle żyć, mieć jakieś trudności swoje, a ona jej już nie ma. Wyobrażacie sobie? Pijany kierowca, młody chłopak, który dopiero co zdał na prawo jazdy. Żyje, a ona nie. Jej już nie ma. I ona do mnie podsumowuje, słuchajcie, to wiadomość, mówi tak, ciesz się czasem z twoimi dziećmi, bo nigdy nie wiesz, kiedy Bóg wyciągnie wtyczkę i koniec. Już jej nie będzie. Padłam. Wiecie, to nie jest takie padłam, takie ej, padłam, tylko po prostu, wiecie, no odpisałam jej coś, no nie wiem, czy coś można mądrego odpisać. Nagrałam się i podziękowałam za tą wiadomość, bo to sprowadza na ziemię. To przypomina o tym, że to nie jest tak, że masz człowieku, nie wiem, masz cztery dychy, to jeszcze przed tobą może cztery dychy. Masz cztery dychy, może przed tobą jeszcze tylko jeden dzień. Ten dzisiejszy. Albo dziecko, to, że dziecko ma lat, powiedzmy szesnaście, to nie znaczy, że przed nią jeszcze całe życie. Możliwe, że już nie. To nie chodzi o to, żeby się zastraszać teraz, rozumiecie? Chodzi o to, żeby zdawać sobie sprawę z tego, co jest w życiu najważniejsze. I ja ostatnio zakręcona różnymi trudnościami, problemami tutaj związanymi ze szkołą mojej córki i tak dalej, tam, ach, szkoda gadać.
I właśnie otrzymałam jakąś kolejną, dosłownie żałosną odpowiedź z tej szkoły. A tu taka wiadomość od dziewczyny. I myślę sobie, w tym momencie to ostatnio się wkurzam na Pana Boga, mówię, daj mi jakąś dobrą wiadomość w końcu! Poproszę o dobrą! Złe już dostałam, teraz dobrą proszę. I wiecie, sobie myślę, że człowiek tą dobrą wiadomość dostaje codziennie i nawet tego nie zauważa. Hm. Ugadała się tyle na dzisiaj. Czy potrafisz postawić kropkę w środku zdania? Czy, to, czy potrafisz napisać zwykłe, proste zdanie składające się z dwóch, trzech słów? Czy to musi być elaborat na y, pół strony A cztery zdanie? Żeby było przeidealne. Najświeższe bułeczki, jakie tylko mogą być. Do zobaczenia za dwa miesiące, bo ja nie znajdę dla ciebie pięciu minut na rozmowę. Hmm? Jak to jest? Czy potrafimy zatrzymać się w swojej nieidealności, w nieperfekcyjności, w bałaganie, rozpierdzielu, a zająć się tym, co jest najważniejsze, mając świadomość tego, że są rzeczy ważne i ważniejsze. I że nawet człowiek, taki rodzic, taki pracownik, nieidealny, słaby, niepiękny, nieperfekcyjny, jest najlepszy, kiedy jest, bo jest obecny, a nie cały czas pochłonięty pracą, która tak naprawdę nikomu nic nie przynosi, a na pewno nie trwałego. Och, dobra. Teraz poczytam sobie troszeczkę wasze komentarze. Pamiętajcie, że jeżeli będziecie mnie pytać o rzeczy moje osobiste, prywatne, to niekoniecznie będę się do tego odnosić, bo to nie dodaje do żadnej, wiecie, wartości do dyskusji, ale zobaczmy, bo widzę, że są takie i takie. Yy... Bożena, z najlepszego kursu, najlepszych kursów angielskiego Olu i wcześniejszych porannych motywacji. No właśnie, tak mi się wydawało, że się znamy. Blue, hi. Happy boy, fajny beret, wyglądasz na niewyspaną. Dzięki, cóż to ma do tematu dyskusji, tego się nie dowiemy. Aneta, dzień dobry. Ela Suchorska, cześć kochana. Mhm. Daniel, dokładnie, ja dobrze, no. Jarosław, jak chomik w kołowrotku, ciągła pogoń za czymś, dokładnie tak. Yy, W E O wulowany. Do? Yy, wziąłem sobie dzisiaj wolno elegancko, nigdy za mało. I bardzo dobrze, czas ucieka, lata lecą, a człowiek tylko w robocie. Mhm. Martynka, cześć kochana.
Yy, Miłosz, skoro to takie ważne i daje świadome, to po co tracisz czas na czat z randomami w internecie? Miłosz, bo ty właśnie chyba kontekstu nie znasz. To nie są żadni randomersi. To są ludzie, z którymi tworzymy społeczność tutaj od wielu długich lat, z niektórymi od dziesięciu lat albo więcej, więc to nie są żadni randomersi. To jest jak rodzina i po prostu spotykamy się tutaj codziennie, żeby się wspierać wspólnie na drodze. Dla mnie to jest inwestycja, a nie czas zmarnowany. Jarek, święte słowa, ja jestem wdzięczny za każdy dzień, jak otwieram oczy i czerpię z niego to, co mogę wycisnąć, bo tak jak mówisz, nie wiemy, co nas czeka jutro. No, dokładnie tak. Happy boy, co z tym beretem? Zarąbisty, nie? Eee, Hoik, piękny poranek, wspaniale. Michał, super motywacja, to bardzo się cieszę. Wyściskuję Was, moje miśki. Życzę Ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem Twojego życia, bo tylko Ty jesteś w stanie go takim uczynić przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, na ile potrafisz zatrzymać się i skupić na tym, co dla Ciebie osobiście najważniejsze. Nawet jeżeli będzie to oznaczało, że nie będziesz perfekcyjny, czy potrafisz być nieperfekcyjny? Hmm? Oto myśl do Ciebie. Co dzisiaj możesz zrobić nieperfekcyjnego na rzecz yy, czasu spędzonego z kimś dla Ciebie ważnym albo bliskim? Hmm? Yy, Martynka, pięknego dnia. Iza Gór, spokojnego dnia. Moje miśki, cudownego poranka, cudownego dnia, cudownego życia. Widzimy się w poniedziałek w tym samym miejscu, o tej samej porze. No i właśnie zapomniałam powiedzieć, że tutaj mi moje dziecko podpowiada dwunastoletnie: mamo, czy ty im mówisz, że oni mają subskrybować? Wiecie, jak chcecie takich treści słuchać więcej, jak chcecie się spotykać z nami codziennie rano o tej samej porze, od poniedziałku do piątku, tam możecie posubskrybować i jakiś dzwoneczek tam podobno jest, można kliknąć. O, powiedziałam. Miłego i spokojnego oraz zdrowego dnia i weekendu. Więcej czasu dla bliskich, a mniej życia w biegu. Dokładnie tak. Moje miśki, do zobaczenia. Buziaczki. Pa, pa! A powiedziałam już cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia. Ha!